Keep pushing on, all day, all night till the dawn. No matter what, stay strong. Keep the faith even when it's all wrong, yeah, I
Uważaj, uważaj, nie za mocno. Jak tam? Dobrze, dobrze, dobrze. Żyjesz. Bardzo dobrze żyję.
A ty jak tam?
Ja też żyję.
Po igrzyskach? Fajnie?
No super.
Dziadek dojechał! Cześć dziadek!
Miło ci widzieć.
Jak tam?
Dobrze, ciebie?
Hands up high, we're lighting up the sky. We're gonna write this.
Najstarszy.
We die. It's time to take a chance, throw out your innocence, 'cause this is our time to show.
Trefl!
Jak ty oceniasz cały występ twojej drużyny jako kapitan na igrzyskach?
Uważam, że możemy być z nas dumni, bo naprawdę przez cały turniej bardzo dobrze graliśmy, zrobiliśmy wszystko, co chcieliśmy zrobić, więc no, szkoda, wielka szkoda, że nie udało się, ale ja mam, w ogóle nie mam pretensji. Smutny jestem troszeczkę, tak, ale generalnie jestem, jestem z nas dumny, jestem szczęśliwy i, i wdzięczny, że, że mogłem tam brać udział i że, że ta impreza to był mój ostatni, mój ostatni turniej z reprezentacją. Ta decyzja podejmowałem już rok temu, albo może jeszcze wcześniej i, i nadal to jest, to jest dobra decyzja. Czuję, że, to, że, że jest dobry moment, żeby skończyć i mm, powiedziałem chłopakom tam po meczu, po ostatnim meczu, że, że naprawdę mocno będę kibicował, a, ale teraz jest czas dla nich.
Fly so high like I'm a pilot, yeah. Go for broke and die trying. Say I'm too old, I don't buy it. I'ma keep pushing and pushing till everyone's talking and we start a riot.
Jestem szczęśliwy, że jestem w domu, to wcześniej też mówiłem, że czuję, że to jest mój, mój dom. E, no oczywiście, jak zawsze, zapraszam e, na meczach tutaj w Arenie będzie się działo, będzie, będzie znowu bardzo fajnie. Jestem przekonany, że mamy fajną drużynę, mamy e, znowu wiele rzeczy przed nami, które będą naprawdę fajne, więc zapraszam wszystkich, już nie mogę się doczekać pierwszy mecz u nas i, i mam nadzieję, że tutaj też będzie widoczne, że mamy wspólny cel, że jest warto codziennie na, na to e, pracować. No i już nie mogę się doczekać e, teraz z nimi tutaj w Gdańsku trenować, pracować i, i świętować e, duże rzeczy, mam nadzieję.
We die. It's time to take a chance, throw out your innocence, 'cause this is our time to show.
Na siłce zobaczcie.
Co?
Na siłce zobaczcie, czy jest klucz.
Uuu, brawo ty. Czarodziej.
Marian.
Czarodziej.
Marian Czarodziej?